Dziś zdenerwowały mnie trzy tweety Ministerstwa Edukacji, które, nie zapominajmy, nie jest już Ministerstwem Edukacji Narodowej i Szkolnictwa Wyższego oraz Ministerstwem Edukacji Narodowej. Nie, nie, one zostały połączone ze sobą, żeby odpowiedzieć na kryzys i zagrożenia związane, no na przykład z pandemią, podczas której ludzie przypomnieli sobie, że potrzebują kogoś takiego jak naukowców i powiedzieli: hej, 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 naukowcy, rozwiążcie nasze problemy, bo znaczy myśmy zapomnieli, że istniejecie i wydajemy dwa i pół procent P K B na wojsko, które i tak przegra w razie trzeciej wojny światowej, ale, no ale, ale najmniej w Europie wydajemy na naukę. No ale te, teraz pomóżcie nam, pomóżcie, bo, bo, bo wirus jest. No więc to Ministerstwo Edukacji, które teraz już będzie się opiekować naszymi podopiecznymi w wieku szkolnym, oczywiście również także i studentami, ogłosiło trzy rzeczy i przyjrzyjmy się im teraz pokrótce. Mianowicie, po pierwsze dowiadujemy się, że jest fake news. Dobrze wiemy, że fake news już nie oznacza tego, co kiedyś oznaczał. Kiedyś oznaczał mianowicie, że ktoś dystrybuował fałszywą informację. <laughs> Dziś nie, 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 nie. Dziś fake news już oznacza informację podaną przez jakiś inny e, outlet newsowy, to znaczy nie nas. No ale dobrze, to akurat powiedziało ministerstwo, więc możemy przyjąć w tym momencie, że to jest dementi, jak to się dawniej ładnie mawiało. Mianowicie dementi dotyczyło informacji, jakoby od dwudziestego października miała być zawieszona edukacja. Straszne. Dzieciaki nie mogłyby się zarażać w szkole wirusem. Co gorsza, nauczyciele nie mogliby zarażać siebie nawzajem i uczniów tymżeż samym wirusem. Hm. Stracilibyśmy ognisko roznoszenia się zarazy, które jest mniej więcej tak samo groźne jak każde inne ognisko, w którym siłą rzeczy dystans społeczny nie może być zachowany, w którym co więcej nie, nie obowiązują żadne praktycznie wymogi zachowania higieny, bo i nie ma na to pieniędzy. Pamiętam, że w szkole, jak ja jeszcze do niej uczęszczałem, ostatecznie nie było to tak dawno temu, w dozowniku na mydło można było prędzej znaleźć ślinę starszych kolegów niż mydło, więc już widzę, już widzę te środki odkażające z minimum sześćdziesiąt dwa procent zawartości alkoholu, a najlepiej dziewięćdziesiąt procent. Już widzę te maseczki, już widzę te wszystkie środki ostrożności. No oczywiste jest to, że się nie da w żaden sposób ich wprowadzić. Więc dobrze byłoby, gdyby dwudziestego października e, edukacja została wstrzymana w trybie stacjonarnym, o ile nie lepiej byłoby, gdyby to zostało zrobione wcześniej. Ale mamy i drugi tweet Ministerstwa Edukacji Narodowej, bo ten to było za mało, żeby mnie zdenerwować. Mianowicie mamy tweet, w którym ministerstwo chwali się, że czterdzieści siedem tysięcy osiemset siedemdziesiąt sześć, czyli dziewięćdziesiąt osiem przecinek siedemdziesiąt pięć procent wszystkich jednostek edukacyjnych działa w trybie stacjonarnym. Hurra! Cudownie, fantastycznie! Czyli nie ma żadnego zagrożenia, wszystko jest pod kontrolą. Co więcej, tylko zero przecinek dwadzieścia trzy procent wszystkich szkół działa w trybie zdalnym.
Podczas gdy na przykład wszystkie uniwersytety praktycznie działają w trybie zdalnym. I studenci się dziwią, ale jak to jest, że my uczęszczamy na zajęcia w trybie zdalnym, a dzieciaki nie. By to nie ma sensu. I mają rację, ponieważ ten rachunek, który się tutaj wyświetla, powinien być dokładnie odwrotny. To znaczy dziewięćdziesiąt osiem przecinek siedemdziesiąt pięć, o ile nie dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć procent jednostek edukacyjnych powinno i placówek oświatowych powinno działać w trybie zdalnym. No i wreszcie trzecia informacja. Szkoły i placówki oświatowe nie są głównym źródłem zagrożenia i zakażenia kowidem dziewiętnaście. Stanowią jedynie około dwa procent wszystkich zakażeń. Chwali się ministerstwo, oczywiście czarując rzeczywistość, ponieważ pamiętajmy, że wszystkie zakażenia to te, o których jesteśmy informowani, a nie na przykład te, które są transmitowane bezobjawowo. Nawiasem mówiąc, ostatnio usłyszałem, że jeżeli choroba występuje bezobjawowo, to znaczy, że nie ma choroby. Pozdrawiam wszystkich, którzy zorientowali się, że istnieje coś takiego jak na przykład AIDS i rak, który przede wszystkim występuje bezobjawowo i dlatego się musimy badać na wszelki wypadek co jakiś czas, żeby wykluczać występowanie tych chorób. Więc COVID tak samo bywa roznoszony przez dzieci, a jeżeli nie wierzycie mi, bo oczywiście jest to możliwe i jakby seria Dla każdego coś przykrego promuje krytyczny sceptycyzm wobec wszelkich informacji, to proszę, proszę, mamy tu informację od eksperta, konkretnie od doktora Jakuba Zielińskiego z zespołu modelu epidemiologicznego I C M, czyli to jest Interdyscyplinarne Centrum Modelowania Matematycznego, jeśli mnie pamięć nie myli, Uniwersytetu Warszawskiego, który mówi, że z naszego modelu matematycznego wynika, że to w znacznej mierze dzieci są głównym czynnikiem, który obecnie wpływa na rozprzestrzenianie się wirusa. Ministerstwo? Ekspert. Ministerstwo? Ekspert. Jeden świat? Drugi świat. No nie wiem jak wy, ale ja zawsze jestem po stronie świata nauki, to znaczy jeżeli ktoś zrobił doktorat i zna się na modelowaniu, to prawdopodobnie, prawdopodobnie, prawdopodobnie jest w stanie dostrzec tego rodzaju korelacje, których przeciętny człowiek, który nie odbył rzeczonych studiów, nie pracował dwanaście lat nad doktoratem i nie zajmuje się tym na co dzień, no może nie dostrzegać. Ja wiem, że na Facebooku istnieje taka zależność, że licencjat mniej się zna od doktora, a doktor mniej od profesora, a profesor mniej od profesora i doktora honoris causa, a ten mniej od noblisty, ale noblista i profesor, i doktor, i licencjat, i magister, wszyscy znają się mniej od naszego facebookowego mędrca, który wypowiada się w feedzie ex cathedra, jakoby zżarł wszystkie rozumy. Oczywiście nie zżarł wszystkich rozumów, tylko po prostu, no cóż, cechuje się tym wszystkim, czym każdy, kto jest niewykształcony, to znaczy niesamowitą pewnością siebie w zakresie własnego wykształcenia. No i wreszcie Jeszcze jedna kwestia. Tu mamy z kolei wykres aktualizowany na bieżąco. Taka, taka jedna, taka, taka przypadkowa rzecz, że od piątego września mniej więcej, o, o, tu, tu zaczyna rosnąć. Dlaczego, dlaczego od początku września zaczęły rosnąć zakażenia? Cóż takiego się stało pierwszego września, że zaczęły rosnąć za... O, o, a tu? Tu, tu, co, co to się stało takiego w październiku, że, że zaczęły zakażenia rosnąć? Bo to nie może być tak, że to była inauguracja roku szkolnego, a potem roku akademickiego. No nie może tak być, przecież to jest niemożliwe. Nie ma żadnej korelacji między tymi danymi a tymi dwoma wydarzeniami we wrześniu i w październiku. Krótko mówiąc, moja teza jest następująca. Pandemia powinna była nam wszystkim uświadomić jedną rzecz. To znaczy, że powinniśmy być, o, słychać prawdopodobnie borowego, który zaląkł się w moim suficie i fedruje. Przepraszam za te efekty akustyczne. Powinna mia, była mianowicie nam wszystkim uświadomić, że jesteśmy kompletnie nieprzygotowani na taką ewentualność, mimo że żyjemy w dwudziestym pierwszym wieku, w świecie cyfry, w którym edukacja na odległość dzieje się bez najmniejszych problemów. Pomijam, że dzieje się tu i teraz na YouTubie. Mamy kanały Kurzgesagt, Vox i podobne, które produkują niesamowitej jakości filmy dokumentalne. Mamy oprogramowanie, które pozwala robić olśniewające prezentacje, czy to w Adobe Premiere, czy w Adobe Animate, czy w jakimkolwiek innym programie, <laughs> jakiejkolwiek innej firmy. Nawet w PowerPoincie da się zrobić dobrą prezentację z filmami, z plikami graficznymi, animacjami i popularyzować naukę w ten sposób w internecie. Mamy SciFuna, który robił przez jakiś czas filmy debunkujące teorię płaskiej ziemi, czego nie zrobił żaden naukowiec w żadnych mediach, niestety, na taką skalę. Mamy szereg różnych kanałów, które robią to w zasadzie, co powinni robić nauczyciele od dawna. Bo przecież jak zastanowimy się nad tym przez jeden moment, cały system szkolnictwa wyższego jest oparty na jednym podstawowym założeniu, który jest unikatowy na cały świat i niewątpliwie bardzo wyróżnia Polskę. To znaczy nasza edukacja jest darmowa i jest dla wszystkich. W związku z powyższym dzieciaki z regionów wiejskich, gdzie nie ma takiej możliwości edukacyjnych jak na przykład w mieście, gdzie internet działa tak jak działa, to znaczy w, jeden, w granicach jednego do dziesięciu megabitów na sekundę, no i zaszal- nie zaszalejemy na tych YouTubach i innych tego rodzaju serwisach. No ale właśnie dzięki temu, że jest szkoła w pobliżu, możemy to zrobić. Tylko że zastanówmy się nad jedną zasadniczą rzeczą. Czy ta stacjonarność edukacji rzeczywiście jest taka dobra?
Co jakiś czas odzywają się głosy pedagogów, edukatorów, nauczycieli, także nauczycieli akademickich, którzy mówią, że tylko i wyłącznie edukacja stacjonarna, bo szkoła czy uczelnia ma wychowywać, a oprócz tego inkulturować, czyli przygotowywać do uczestnictwa w kulturze. Oczywiście kulturę, jak już się ostatnio wyśmiewałem, no nie da się jej realizować zdalnie, absolutnie, tylko i wyłącznie stacjonarnie. No przecież nie można zrobić transmisji z teatru, przecież nie jest to samo. Oczywiście, że to nie jest to samo i nie odkryliśmy Ameryki, że edukacja i wszystko inne w świecie cyfry nie jest tym samym, czym w świecie rzeczywistym. To jest całkowicie oczywiste, ale to nie oznacza, że nie może być czymś innym, a niekiedy i czymś lepszym. Bo zastanówmy się nad jedną podstawową rzeczą. Jak to jest, że korporacje, które rekrutują nowych pracowników, no jakoś no nie patrzą na to, czy ktoś się uczył na uniwersytecie dwanaście lat i zdobył ten, tego magistra, wcześniej licencjusza, nawet doktorat może napisał i zrobił. Ale jak zobaczą, że jest trzy miesiące wprawdzie, ale kursu na Uniwersytecie Stanforda, no to jakoś inaczej patrzą na to. Jakoś pracodawca międzynarodowy, no nie interesuje go Uniwersytet z Krakowa Jagielloński. To nawiasem mówiąc autentyk, jak byłem na pierwszej konferencji międzynarodowej w życiu, przedstawiłem się Jagiellonian University, myśląc, że w ten sposób wszystkim majtki spadną z wrażenia. No to tak na mnie dziwnie spojrzeli, pierwsze słysząc, była rzecz się działa w Hiszpanii, a to był międzynarodowy kongres organizowany przez międzynarodowe grono badawcze, no i zaanonsowali mnie jako University of Krakow. <laughs> Więc byłem przedstawicielem uniwersytetu z miasta Krakowa. To tak U K S W często się nazywa uniwersytetem koło samej Warszawy. No to ja byłem uniwersytetem koło Krakowa, jagiellońskim. Tak się składa, że podobno e, najbardziej prestiżowym, na pewno najstarszym w Polsce. I co? Gdybym reprezentował jakikolwiek inny uniwersytet, sprawa by się zmieniła, ale przecież to nie jest tak, że Stanford, Harvard, Yale, Oxford i cała reszta zyskały renomę tylko i wyłącznie dlatego, że uczyły Anglików i Amerykanów. No nie, dlatego, że tam zjeżdżali się ludzie z całego świata. Być może znęceni tym, że w odróżnieniu od polskich uczelni te nie są w czwartej setce i nie chwalą się. Awansowaliśmy z miejsca czterysta siedemdziesiąt dziewięć na czterysta siedemdziesiąt osiem! Wielki sukces! Tylko e, starają się o to, żeby ten komunikat marketingowy nie był tylko wewnętrzny dla kraju, bo taka informacja jest być może interesująca i nobilitująca dla Polaków, którzy cieszą się, że w ogóle jesteśmy na liście szanghajskiej, która zbiera uniwersytety światowe. Ale prawda jest taka, że komunikat marketingowy powinien obejmować szerszą pulę i grupę studentów, jeżeli chcemy ich zachęcić do edukacji. No ale w ogóle dlaczego mówię o studentach? Ano dlatego, że system edukacji zdalnej, o której dzisiaj wam opowiadam, pokrótce bardzo krytykując te trzy tweety, jest systemem, który rozwija się z powodzeniem na uczelniach. Więc jeżeli ludzie są w stanie w ciągu trzech miesięcy albo pięciu miesięcy, no płacąc słono niestety na tego typu uczelniach jak Stanford i pozostałe, uzyskać certyfikat, który jest rozpoznawalny przez międzynarodową korporację i e, świecić sobie herbikiem Stanforda albo Yale na LinkedInie, to, to być może, być może jest tak, że innych, prostszych rzeczy również da się nauczać zdalnie. I nie trzeba do tego niesamowitej technologii. Nie, nie, do tego trzeba połączenia internetowego. Więc znowu, być może nie jest tak, że powinniśmy zastanawiać się nad budowaniem kolejnej autostrady, ale może powinniśmy zastanawiać się nad tym, żeby opleść Polskę światłowodami, tak jak to zrobiła Estonia. I wówczas nie byłoby problemu z wykluczeniem edukacyjnym dzieci. Ba! Nie trzeba byłoby dbać o to, żeby finansować powstawanie i budowanie nowych szkół w każdej najmniejszej miejscowości. Ba! Być może w Polsce nie musiałoby być trzystu czy czterystu uniwersytetów, bo tak tyle jest, żeby każdy był w walking distance do najbliższej uczelni, tak? I to wcale nie jest kosztem wykształcenia, bo przecież prestiż budujemy tym, że Louis Vuitton jest prestiżowy dlatego, że jest na każdym rogu ulicy jak Żabka, prawda? Idziemy se, se do Żabki, kupujemy se torebkę za trzy tysiące i to się nazywa, że to jest luksusowe. Nie, Louis Vuitton jest luksusowy dlatego, że z trudem w ogóle znaleźć sklep Louis Vuittona i dlatego też mogą sobie zapewnić taką marżę, jaką sobie zapewniają. Ergo uczelnie, jeżeli chcą być prestiżowe rzeczywiście, może awansować w tych rankingach troszeczkę więcej, to być może znów powinny kumulować raczej naukowców z całej Polski i studentów z całej Polski. No ale oczywiście, żeby pojechać się uczyć do innego miasta, trzeba pieniędzy na wynajęcie stacji, na opłacenie przejazdów, na powroty do rodziny co jakiś czas. Jest to kosztowne. W związku z powyższym je, być może znowu taka odważna hipoteza z mojej strony, wprowadzenie opcji nauczania zdalnego w sposób stały na uniwersytetach, a wcześniej przyzwyczajenie do takiej opcji również uczniów rozwiąże wiele problemów z wykluczeniem edukacyjnym, zwłaszcza na obszarach biedniejszych czy wiejskich. Być może wreszcie w takich sytuacjach, jaką mamy teraz, przejście na edukację zdalną będzie kwestią podjęcia jednego edyktu i wszyscy roz, rozejdą się do swoich obowiązków przyzwyczajeni do ich wykonywania, ponieważ już testowali ten system. A tymczasem spójrzmy jeszcze na parę artykułów. Jak wybuchła pandemia, to pojawiły się problemy związane z tym, że polski system edukacji, jak mamy tutaj jeden z artykułów, jest kompletnie bez sensu. Okazało się mianowicie, że cały polski system edukacji jest dlatego kompletnie immunizowany na jakąkolwiek ewolucję, czy rewolucję, to już nie wspomnę, technologiczną, że polski system edukacji służy jednemu – zdać egzaminy. A dobrze wiemy, jaka jest zasada zdawania egzaminów. Zakuć, zdać, zapomnieć.
Jeżeli by te wszystkie egzaminy cokolwiek dawały, pracodawcy nie musieliby w pierwszych dwóch tygodniach, czy trzech tygodniach, czy nawet miesiącach organizować kosztownych szkoleń dla pracowników, którzy po na przykład kończąc informatykę nie znają aktualnych trendów w programowaniu czy w U X-ie, albo wyobrażają sobie, że jak pójdą na informatykę, to wtedy automatycznie nauczą się U X designu. A być może, no niestety nie. E, I okazuje się, że edukujemy ludzi ponadmiarowo. To znaczy ta edukacja ogólnokształcąca, nazwijmy to, ona miała sens, ale w latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych dwudziestego wieku. I surprise, surprise, akurat ta wiedza najczęściej, którą się przekazuje w szkołach, właśnie na takie lata jest, na takie lata może być mm, szacowana. Bo, no nie wiem jak wy, ale ja pamiętam, jak jeszcze nie byłem w stanie na żadnym z etapów edukacji, na żadnym ze szczebli, czy to podstawowej, czy gimnazjalnej, czy ponadpodstawowej, jak to mawiano, e, dotrzeć w przerabianiu materiału z zakresu historii powszechnej dalej niż do drugiej wojny światowej. Czyli tak, czyli wojna w Wietnamie, te, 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 zimna wojna, e, nieistotne rzeczy, okrągły stół w Polsce, te, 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 to, to na wosie sobie ogarniemy. No i oczywiście jest też tak, że przez funkcjonowanie takiej innej podstawy programowej nauczyciele po prostu nie są w stanie nawet tego wszystkiego zrealizować, no zwłaszcza wtedy, jeżeli okazuje się, że na przykład trzeba kosztem lekcji z zakresu historii, czy języka polskiego, czy języka angielskiego, czy matematyki robić inne lekcje i waszej inteligencji zostawiam, o jakich mówię. Tak więc edukacja zdalna w szkołach w tym momencie miała najlepszy moment. To znaczy, to był czas na wprowadzenie edukacji zdalnej. To był dokładnie ten czas, żeby przekonać się, czy jesteśmy w stanie to zrobić. No i co, co było najważniejsze? Co było najważniejsze, jak mówią tutaj zresztą bardzo sensowni ludzie, bo nauczyciele, socjologowie, pedagodzy wypowiadający się w debacie, która była zorganizowana przez Fundację Batorego siódmego października tego roku, e, mianowicie mówią, że ta edukacja w ogóle nie została e, zaplanowana. E, nikt nie miał pomysłu, jak to mogłoby wyglądać, a mimo to młodzież podkreślała, że ten czas pomógł im w pracy samodzielnej. W trybie szkolnym trudno się tego nauczyć, bo co do zasady jest kontrolujący. Czyli znowu liczą się teściki, egzaminy, statystyki, numerki, kto ma jakąś średnią, czy będzie paseczek czerwony na świadectwie, bo przecież no od ileż razy mnie o to spytano. W ogóle jak się rekrutowałem do wszystkich swoich prac kiedykolwiek w życiu, no pierwsze pytanie na rozmowie kwalifikacyjnej było i rekrutacyjnej. A, by, a był czerwony paseczek? By, ale, ale tylko w liceum, czy też w podstawówce był? No tak, w podstawówce nie, to panie Krzysztofie, sorry, no nie, nie podpisujemy umowy, no bo nie było w podstawówce, no to powinien być paseczek.
Co więcej, okazało się, że edukacja zdalna działa dokładnie tak samo jak praca zdalna. To znaczy, że wszyscy się skupili na tym, żeby sprawdzać, czy uczniowie będą się uczyć. No bo jakże to, że tu jest e-lekcja albo tu jest e-wykład, a ktoś sobie scrolluje feeda na Facebooku. No przecież to oburzające! Nie może tak być. Musimy to skontrolować i sprawdzić, czy przypadkiem ktoś nie będzie sobie czegoś innego tam robił. No to niech się odwróci ze swoim telefonem naokoło i pokaże, co tam ma w domu. Żebyśmy zobaczyli. A może program jakiś zrobimy, który będzie liczył sekunda po sekundzie, czy ktoś pracuje. I dokładnie to samo robią w tej chwili korporacje, które nie rozumieją, że praca zdalna jest wygodna właśnie dlatego, że możemy sobie sami organizować czas, bo jesteśmy dorosłymi ludźmi. Ja jeszcze rozumiem, że w przypadku uczniów można mieć jakieś obiekcje, ale uczniowie w liceum też już są dorośli, a uczniowie wcześniej po prostu być może mają problemy z zarządzaniem swoim czasem i wolnym, i niewolnym. W związku z powyższym powinniśmy im w tym pomóc, a nie penalizować ich za to, że używają nowej technologii lepiej niż my, jako nauczyciele. No i wreszcie problem polega na tym, że jak mówi słusznie Mikołaj Marcela w tej swojej książce, jak nie zwariować ze swoim dzieckiem, gdzie promuje edukację, w której dzieci chcą, chcą się same uczyć, jak mówi w innych swoich publikacjach, które niedawno wyszły, między innymi jak nie spieprzyć życia swojemu dziecku, o edukacji, która ma sens. Diagnoza stanu polskiej edukacji w pandemii jest taka, a nie inna, nie dlatego, że rząd nie rzucił monet i nie pomógł, bo nie oszukujmy się, rząd nie rzuca monet i nie pomaga edukacji od dawna. I to jest wyłącznie kwestia najczęściej kreatywności nauczycieli, którzy nawet w obrębie tego chorego systemu, który jest w tej chwili, są w stanie działać w taki sposób, który jest dla uczniów korzystny. I są w stanie przekazywać im różne treści, których nie ma w podstawie programowej. A tu się okazuje tak, że było więcej minusów edukacji zdalnej. Było mi przykro, mówi Mikołaj Marcela, że tak wielu nauczycieli i rodziców w ogóle nie zainteresowało się komfortem psychicznym i mentalnym dzieci. Bo tak, pamiętajmy o tym, że ta edukacja zdalna nie jest dlatego, że Piotruś powiedział ja nie chcę pójść do szkoły, chcę zostać w domu, tylko dlatego, żeby Piotruś nie zarażał innego Piotrusia, względnie, żeby nie zaraził swojego nauczyciela, względnie, żeby o, o, taki drobiażdżek przeżył może, żeby ludzie przeżyli, bo chyba to jest, u, ludzi uczymy, nie? A nie worki z ziemniakami. Zbulwersowałem się. Więc e, przeszli z marszu do realizacji podstawy programowej, jak roboty, nie? Z kolei na poziomie ministerialnym Centralnej Komisji Edukacyjnej pozostaje żałować, że głównym problemem było znalezienie nowego terminu egzaminu, bo pamiętamy, jak wybuchła pandemia, no to wszyscy a matury! Matu!
Matury! Co z maturami? Przecież bez matur się nie da żyć! Przecież musimy, musimy kazać ludziom wypełnić test! No bo, no bo, no bo test dopiero przygotowuje do życia! A, B, C i D. I trzeba za, zaczernić taki kwadracik, żeby maszyna dobrze rozpoznała naszą odpowiedź, bo nawet nie umiemy przepytać tych ludzi już. Jakby to było najważniejsze w całej edukacji, nie? Szkoda też, że nauczyciele próbowali przenieść model pruski do świata cyfrowego. Wysyłanie kart pracy i robienie ich na czas było bardzo słabym pomysłem. Przypis dla niezorientowanych. Model pruski szkoły to jest ten, który w tej chwili jest wszędzie. To znaczy mamy ławki. Jak jeszcze ja chodziłem do szkoły, to, to tornister równo, wyrównać tornister, bo to najważniejsza rzecz. Potem baczność, bo przychodzi nauczyciel i prawda, jak w wojsku, salut, bo przyszedł nauczyciel, dzień dobry, potem siadamy i się uczymy. A potem mamy dzwonek jak w fabryce, który kończy szychtę, idziemy szybko pięć minutek, szamu, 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 kanapeczka, duru, duru, duru po schodach na następną lekcję i znowu tornister, ten salut, dzień dobry i zaczynamy następną lekcję. No i oczywiście pamiętajmy, że w tej przerwie, kiedy jest pięć minut na szamu, szamu, kanapeczkę i huru, huru, huru po schodach, aha, trzeba jeszcze zdezynfekować ręce te alkoholem, prawda, sześćdziesiąt dwa procent w dozowniku, w którym jest ślina starszego kolegi. No nie zapominajmy o tym. A oczywiście są, nie wiem, mniej więcej dwa kible na całą szkołę, w związku z powyższym też są kolejki. Aha, i nie zapominajmy o tym, że za spóźnienie oczywiście grozi nagana albo wpis do dzienniczka, albo czarne kółeczko, albo inna durna metoda penalizacji i kontroli, która została wprowadzona w szkole. Zupełnie tak, jakbyśmy mieli do czynienia nie z e, miejscem, w którym e, ludzie mają mieć dostęp do wiedzy, bo przecież internet dostępu do wiedzy nie ma, tylko z więzieniem, gdzie się nadzoruje i karze, jak u Foucaulta. Po raz drugi się zbulwersowałem. Ale powiedzmy też o rodzicach, mówi Marcela w tym samym cytacie. To była dobra okazja, żeby odpuścić. Przecież co za różnica, zwłaszcza w tej sytuacji, jaką ocenę dostanie dziecko na koniec semestru. Zamiast pozwolić dzieckom, dzieciom rozwijać się i zajmować własnymi zainteresowaniami, rodzice próbowali często zachowywać się tak, jakby nic się nie stało, ślęcząc nad dziećmi i kontrolując, czy odrabiają zadania domowe. Czyli nie dość, że w szkole mamy system kontroli, to teraz jeszcze w domach mamy system kontroli, ponieważ rodzice muszą przejąć obowiązki nauczycieli, w tym sensie, żeby penalizować, karać i kontrolować. Ale to, to nie jest tak, że i oni to chcą robić w większości przypadków. Nie, czują się do tego zobligowani, bo sami pamiętają, jak szkoła funkcjonuje. A tymczasem naprawdę nie byłoby nic złego, gdyby dzieciaki w ramach lekcji, dajmy na to przyrody, czy biologii, czy jak to się cholerstwo teraz nazywa, bo oczywiście zmienianie nazw przedmiotów było częścią reformy edukacji. Nie reformujemy treści edukacji, tylko jej formę.
To mogliby sobie w ramach tego obejrzeć na przykład jeden, dwa odcinki Kurzgesagta. Albo mogliby nauczyciele pokazać różne strony, na których można i portale uczyć się samemu, a może dzieciaki by się pouczyły trochę programowania, bo nie wiem, czy wiecie, ale dzisiaj dalej jest ważna nauka języków, tylko że nie naturalnych, tylko języków programowania. Więc być może jak się tego nauczą, to szybciej znajdą pracę i nie będą mieć problemu właśnie w takiej sytuacji jak teraz, kiedy się okazuje, że ludzie świata cyfry, którzy się poruszają płynnie w tym przestworze i którzy dobrze się czują w świecie nowych technologii, świetnie sobie radzą i nie tracą pracy. Krótko mówiąc, to wszystko, o czym mówimy, jest dość problematyczne. To znaczy, okazuje się, że jesteśmy uwięzieni w jakiejś chorej idei edukacji, w której tylko i wyłącznie liczy się to, jakie będą wyniki. Po stronie nauczycieli, którzy muszą realizować podstawę programową, po stronie uczniów, którzy muszą mieć czerwony paseczek i, i dobro, dobrą średnią. Studentów zresztą też, bo za dobrą średnią jest kasa, to znaczy stypendia, a za kasę na przykład można sobie opłacić tak zwane życie albo tak zwane jedzenie. No i wreszcie cierpią rodzice, cierpią domownicy, cierpią bliscy, bo nagle się okazuje, że dom musi się stać e, kopią klasy, w której będziemy mieli też tornister, salut nauczycielowi, dzień dobry i, e, i inne sposoby legitymowania się i zaznaczania swojej obecności. Ludzie, odpuśćcie chociaż trochę i sami zacznijcie się uczyć zdalnie, sami zacznijcie korzystać z tego, co oferuje sieć. Zacznijcie przekazywać może dzieciakom, mówię teraz cały czas do nauczycieli, ale też częściowo do rodziców, że są treści w sieci, którymi się mogą zainteresować. No ale wreszcie i wreszcie, wreszcie zacznijmy reformować ten system i lobbować na rzecz takiej reformy, która zrezygnuje z egzaminów, które absolutnie nic nie dają i niczego nie sprawdzają. Może zrezygnujmy z e, horrendalnych uwag na temat tego, że jeżeli ktoś ściąga, to popełnia niemalże przestępstwo. Skoro równocześnie jak w korpo dostajemy zadanie do zrobienia, to pierwsze, co ktoś robi, to sobie googla, jak to wykonać, albo sobie sprawdza w bibliotece skryptów, czy się przypadkiem nie pomylił w zaprogramowaniu jakiegoś algorytmu. To do czego przygotowuje szkoła? Do świata, w którym akumulujemy informacje w głowie? Skoro w dzisiejszym świecie, jak pouczają filozofowie, mamy do czynienia z tak zwanymi retencjami trzeciego stopnia, czyli takimi zbiornikami, w których gromadzimy wiedzę, zewnętrznymi zbiornikami. Beat, laptop, nawet pamięć przenośna albo nasz smartfon. I polegając na tych urządzeniach uczymy się procesu dokładnie odwrotnego niż ten, który jest propagowany przez naszą przestarzałą edukację. To znaczy nie akumulowania wiedzy, tylko filtrowania jej. Fake news, od którego zaczęliśmy, i zdolność jego rozpoznawania właśnie jest umiejętnością, która podpada pod filtrowanie wiedzy i tak zwany cross-referencing, czyli sprawdzanie tej samej informacji w wielu źródłach.
Uczmy zdalnie, ale z sensem. I ogarnijmy się, ponieważ jeżeli edukacja nie przejdzie na wszystkich poziomach, w tym momencie, lada dzień, na model w pełni zdalny, w pełni asynchroniczny, czyli zostawiający najwięcej swobody uczniom, korzystającym z nagrań, a nie stawiającym się o godzinie siódmej piętnaście przed kamerką i e, albo jak w przypadku obron pokazujących jeszcze studentów dowód osobisty, żeby powiedzieli, że oni są onymi. Jeżeli przestaniemy zastanawiać się nad penalizacją i kontrolą, a zaczniemy traktować siebie nawzajem jako ludzi w trudnej sytuacji, napiętej, która generuje problemy psychologiczne, która frustruje i denerwuje wszystkich tych ludzi, którzy oczywiście mają na tyle oleju w głowie, żeby wyciągać wnioski z doniesień prasowych, które czytają, a nie tylko patrzeć na to, czy mówi o tym T V P Info czy T V N dwadzieścia cztery, to być może wtedy, jeżeli zaczniemy w ten sposób myśleć, jeżeli zaczniemy patrzeć na siebie jak na ludzi, a nie jak kontrolujących nauczycieli, kontrolowanych uczniów, być może wtedy rzeczywiście dochrapiemy się tej edukacji, o której ma sens, o której pisze Mikołaj Marcela, albo w ogóle doczekamy się systemu edukacji, który odpowiada na realne potrzeby dwudziestego pierwszego wieku, bo w tym momencie szkoła, no niestety, absolutnie, ale to absolutnie do niczego nie przygotowuje, chyba że do najgorszej pracy w najgorszym miejscu z mobbingującym szefem, na którego to mobbing nie będziemy nawet umieli zareagować. No przecież wiadomo, że tego nie wolno zrobić, bo nauczyciel na nas nakrzyczy. Dla każdego coś przykrego po raz drugi, ale dzisiaj bardziej na poważnie, bo rosnąca liczba zakażeń plus tego rodzaju wypowiedzi Ministerstwa Edukacji Narodowej raczej nie rokują dobrze przyszłości naszej w najbliższych paru miesiącach, a może i nawet w perspektywie roku. Do następnego!